W miniony weekend na Placu Wolności w Biskupcu odbył się festiwal food trucków. Na smakoszy czekała kuchnia street foodowa inspirowana smakami z całego świata. Nie zabrakło między innymi kuchni azjatyckiej, meksykańskiej czy amerykańskiej. Zatem można było spróbować na przykład szaszłyków, tajskich pierożków czy churrosów.
To są szaszłyki ze schabu. Marynuję je trzy dni, żeby były mięciutkie, soczyste, a zdejmuję ze sztycy tyle, na ile mają Państwo ochotę. Większy, mniejszy. Do tego jest musztardka, chlebek, ogóreczek, albo małosolny, albo kiszony.
Wszystkie hot dogi mają równą sprzedaż tak naprawdę. Każdy jest dobrany składnikami tak, że każdy może dobrać zupełnie coś innego. Więc nie mamy żadnego takiego hot doga, który jest bardziej lubiany. Dzieci wolą hot doga z keczupem i z serem, dorośli coś ostrzejszego. Więc to jest bardzo różnie.
Ludzie przychodzą na nasze hiszpańskie churros, czyli przysmak, który przywieźliśmy tutaj z dalekiego zachodu Europy. Paluszki są wyrobione z ciasta, są chrupiące na zewnątrz, mięciutkie w środku i podawane zawsze z cukrem pudrem, opcjonalnie z cynamonem i najczęściej właśnie klasycznie z nutellą, czyli to, co klienci wybierają. Jest bardzo smacznie, także polecamy przyjść, wpaść, spróbować, bo warto.
Do każdego z food trucków ustawiały się długie kolejki klientów. Jakie dania wybierali i jak im smakowały?
Nuggetsy i frytki, bo są naj, najlepsze, polecam z tamtego pierwszego stoiska.
Jedzenie tajskie, bo jest bardzo dobre, dobrze zrobione, no i smakuje nam. Makaron ryżowy, kurczak jest i przyprawy ostre. Wszystko, sos.
Z ciekawości głównie wybrałem. I smakuje. Nie wiem, co to za mięso, bo pierwszy raz jem burrito tak naprawdę.
Przyszliśmy różnych smaków spróbować, różnych kuchni, tak?
Bardzo dobry. Bardzo dobry pomysł. Takie rzeczy powinny być i, i to jest jedzenie bardzo dobre. Wszędzie, gdzie, gdzie, gdzie się takie coś próbuje, to jest zawsze trafione.
Myślę, że to chyba ma wszystko, jest dla każdego i szaszłykarnia, tak, i zapiekanki są, burgery, kto co lubi, tak myślę, że ktoś dla, dla, coś tam dla siebie zawsze znajdzie.
Po napełnieniu brzuchów można było wypocząć na leżaku i cieszyć się piękną pogodą. Festiwal food trucków zawitał do Biskupca po raz pierwszy, ale ze względu na ogromne zainteresowanie wydarzeniem, z pewnością nie po raz ostatni. W sobotę piętnastego sierpnia, tuż przed zachodem słońca, na wyspie na jeziorze Kraksy stawili się biegacze, którzy postanowili zmierzyć się w ostatnim biegu z cyklu Grand Prix Biskupieckiego Lata, czyli biegu nocnym.
Ja nie pamiętam, żeby w Biskupcu o tej porze jakikolwiek w ogóle bieg się odbywał. I w ogóle z tego tytułu, że to jest pierwszy taki o nazwie nocny, to jest właśnie o zachodzie słońca, bo ja myślę, że za rok to już zrobimy taki bieg, że No będziemy biegać rzeczywiście w nocy.
Punktualnie o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt dziewięć biegacze ruszyli na trasę. Tym razem do pokonania mieli jedno okrążenie liczące sześć kilometrów, a sama trasa przebiegała ulicami miasta oraz biskupieckimi ścieżkami rowerowymi. Zanim jeszcze na dobre się ściemniło, na mecie jako pierwszy pojawił się Przemysław Flaga.
To tak treningowo wystartowałem, także dzisiaj też to jest, miałem rano trening taki mocniejszy, no i dzisiaj ten bieg. Spodziewałem się tego <laughs> pierwszego miejsca. Tutaj tylko jeden zawodnik tam próbował tutaj, jak wystartowaliśmy, tak, pod górkę, no ale już tam za zakrętem już spauzował chyba troszeczkę.
Każdego z biegaczy, który ukończył bieg nocny, czekały pamiątkowe medale. Tuż po biegu nastąpiło oficjalne wręczenie nagród za cały cykl Grand Prix Biskupieckiego Lata. Wśród mężczyzn najlepszy był Tomasz Polewaczyk, który we wszystkich biegach zajął dwa pierwsze i jedno drugie miejsce. Drugie miejsce w Grand Prix Biskupieckiego Lata zajął Paweł Adamiak, zaś na trzecim miejscu uplasował się Paweł Kujawa.
Udało mi się y, jakby ująć pobieg planem swoim założonym. Trzymałem równy dystans i udało się na końcówce wyprzedzić kolegę.
Wśród startujących pań najlepsza okazała się Beata Bukowska. Tuż za nią na podium znalazły się Joanna Orzołek i Katarzyna Rydzanowska.
My jesteśmy patriotkami lokalnymi. W Biskupcu wszystkie biegi, wszystkie sporty, jakie są możliwe, będziemy realizować, żeby zachęcić innych do takiego działania.
Tak. Tak. Skoro biegamy, także nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie wzięły udziału w tym, akurat w tych biegach, prawda?
Zapraszamy wszystkie panie do spędzania aktywnie czasu. I właśnie w takich biegach między innymi.
Jak widać, sprawia wiele radości. Impreza fajna, można sobie spotkać ludzi z całej okolicy, pobawić się, nie tylko pobiegać.
Wszystkim uczestnikom i oczywiście zwycięzcom Grand Prix Biskupieckiego Lata serdecznie gratulujemy. Jak co tydzień, taki w miniony czwartkowy poranek w Parku Miejskim na najmłodszych czekały specjalne atrakcje. Poza animacjami na dzieci czekały różnorodne zabawki i wielki zamek, a dla najmłodszych uczestników mini parku zabaw została zorganizowana strefa maluszka. Na kolejne poranki w parku zapraszamy dwudziestego i dwudziestego siódmego sierpnia. dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego sierpnia burmistrz Biskupca zaprasza na coroczne regaty o błękitną wstęgę jeziora Dadaj. Będzie to już dwudziesta siódma edycja jednych z najatrakcyjniejszych zawodów żeglarskich naszego regionu. Wszystkich zainteresowanych udziałem w regatach zapraszamy na plażę Słoneczny Brzeg w Rukławkach. Zapisy ruszają o godzinie dziewiątej pierwszego dnia imprezy w hangarze Biskupieckiego Towarzystwa Żeglarskiego. Uroczyste rozpoczęcie regat nastąpi o godzinie dziesiątej. Sobotnie zmagania zakończą szanty masowego rażenia, czyli koncert zespołu Sztormiaki. W niedzielę rywalizacja rozpocznie się o godzinie jedenastej, a około godziny czternastej nastąpi uroczyste wręczenie nagród najlepszym załogom. Serdecznie zapraszamy żeglarzy, kibiców oraz miłośników szant do wspólnej zabawy.